Dzień dobry, chyba wszystko słychać. Ja tu wiem, że nic na razie nie widać i tak ma być, to o to chodzi. To za niedługo się zmieni. Tylko muszę...
Nic nie widać, ale tak ma być.
O, jest, dobra, to i przechwytywanie, bo to kurwa znowu zapomniałem. Chyba jest. Chyba. Nie jestem pewien. Działa?
Działa.
O, no zajebiście, no. To była próba generalna. To się kurwa wytnie.
To takie na żarty było.
To takie na żarty było, to nie tak, że zapomniałem kurwa włączyć przechwytywanie na tą grę, co trzeba. Nie, ja po prostu zapomniałem.
Nie.
Oczywiście potato, wracamy po krótkiej przerwie, kilkumiesięcznej, czy tam miesięcznej.
Bo trzeba było na update czekać, prawda? I się zmotywować, prawda?
Prawda? No, GTFO to był taki wstępniak do naszego znowu braku regularności w streamach, <laughs> więc zaczynamy tą jakże zajebistą rozgrywkę, że mi się kurwa kompot skończył.
Prawda. <laughs>
Dobrze, tu mam dzbanek obok. Moment. Moment.
Z banem to ty jesteś.
Nie twierdzę, że nie. Kurwa, chodź tutaj.
Gdzie skończyli?
O! Ale zajebiście.
I
Dobra, ja się tu
zamknięte.
Czekaj, bo ja tu nic nie pamiętam.
Nie.
Inwentory? Kurwa, pustak moja głowa. No.
Nie.
Jak się otwierało drzwi?
F.
O, ale chujowy przycisk na...
To nie tu.
Ło! No dobra, no. On tak tym Q i E się tak gibało. Co tu są w ogóle za drzwi? I to jest to jest... Ej, a my tu byli... Nie mieli... Ej, to nie jest chyba to, co widzieliśmy. W sensie...
Nie.
A ty chcesz od morza zacząć, tak?
No mnie no właśnie, który to jest morze?
No tam to raczej nie, bo to jest domek, to jest ta chyba tamta mapa, co widzieliśmy, nie? Chyba że to od niej trzeba zacząć i ty tu w ogóle się kurwa nie zgadza z tym, co ma być.
Halo?
Ja tam nie idę. Pierdolę. O, wyjście ewakuacyjne.
No nie mogę wejść, bo ciebie tu nie ma.
No dobra. To czyli, bo myślę, że chyba morza nie da się znaleźć, bo my, jak to mieliśmy, że morze się rozpoczęło po czym?
Halo?
Co my żeśmy tam wtedy skończyli? Kurwa, nie pamiętam, trzeba było...
Te takie czarne, co był ten stwór, co sobie tego tak...
Ja pamiętam ostatnie domki, że robiliśmy. I potem... A nie, były kolorki.
O!
Co? Gdzie?
O!
O, czyli jednak...
Mózg mi gnije, jak miło.
O, dawno nie czułem gnicia w mózgu.
Ej, nie chciałem się tego napić, ale dobra.
A nie, to jest jedynka, to jest trójka.
Beware of the thing. Tynk będzie tynk. Ja zgonię tynk.
Okej, of the tynk. Faktycznie, tynk. Co ty masz w tej łapie? Co ty tam miałeś? Ej, kurwa. Nie. Co ty masz w tej ręce?
Nie wiem, wsiadaj. Możesz?
Jak do tego wsiąść? Nie! Zostań!
Musisz już swoją łódką, tam masz swoje łódki.
<laughs> Ja kurwa nie chcę. A co ty wziąłeś do ręki? Co to kurwa jest?
Nie wiem, ja nic w ręce nie mam.
No to później kurwa zobaczysz.
La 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 la.
La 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 la.
Gdzie jest ryba? A la la la.
A to jest chyba jakiś gatunek szczupaka, nie?
No. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah.
Ej, a nie mogliśmy przepłynąć po prostu wpław?
Coś jeszcze chcesz dodać?
Rozumiem, że pozostawisz to bez komentarza. Rozumiem, rozumiem.
Oh yeah, yeah, yeah.
O, tak, tak, tak. Je, je, je.
Mhm. Na horyzoncie widzę budynki.
Tak, tak. Kurwa, <laughs> te budynki to było widać, zanim wypłynęliśmy, ale okej.
<laughs> Ej, gdzie tu się wchodzi?
Dziękuję. Kurwa, nigdzie tu się nie wchodzi. Tu nie ma ukno.
O okno. Można... O, wyszedłem. Halo, jak tu się da wejść? Aha, halo?
I się wpierdalam w twoją łódeczkę.
Halo? Ale są batoniki.
Myślałem, że tam wpadnę do tej wody.
A, wolę nie sprawdzić, gdzie ta ryba jest.
O, jest batonik, jest juice.
Albo... Jak tu się...
Płynie do ciebie, uciekaj! Boże święty. Co ten batonik w ogóle robił?
Cofaj, cofaj, pip, pip,
Uncommon gives you temporary stamina. A, daj mi staminę. Czy daj boosta.
pip, pip.
<laughs> Widzisz to żółte coś? No tylko czy ja to tylko widzę?
O. No tylko ty to widzisz.
Pip. Widzisz, czyli nic...
Tam jest kolejne mieszkanie.
Czyli spokojnie, nic nam nie zrobi, bo pływamy na łódkach.
No tak, a on drewna nie lubi.
No, może ma uczulenie czy coś.
Zaraz mu wejdzie pomiędzy zęby.
No. Ja też bym nie lubił, żeby mi drzazga pomiędzy zęby właziła, no. La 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 la.
La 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 la. Ale mi coś zaswędziało wokół.
Batoniki.
Moje oko, kuźwa mać.
Dobra. Cyk, gazowana woda. Jezu, co tu się dzieje?
Zamiast jakichś tych jebanych...
<gasps> Ile tu jest lutu? Ej, a wytłumacz mi jedną rzecz, nie?
No.
Jak jest ta woda, nie?
No.
No, to się tak zastanów. Jakim prawem ta energetyzująca woda ma ci dać sprint pod wodą?
Woda zwykła! Nie mam bladego pojęcia.
Ale ją wezmę.
Ja też. No to jest, czy daje mi...
O, to jest to śmieszne. Pa, to śmieszne mam.
Stamina boost. No właśnie to o tym kurwa mówiłem właśnie, a ty się gibasz.
Ja sam tego levela.
No to wyjdź, no to właśnie o tym kurwa głównie mówiłem. No, czyli ma tu daje boosta, daje więcej stamina, tam to daje ci po prostu boosta do prędkości. Nie, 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 kurwa. No i wypiłem wodę przez przypadek. Dobra, chuj.
Pip, pip, pip.
Dobra, nie, żartowałem, żartowałem. Nie chcę tu zginąć, bo ja się kurwa cholernie tego boję. Boję się tego szczupaka.
Dla mnie zastanawiam, co to właśnie za ryba.
No mówię ci, że jakiś gatunek szczupaka albo innego tam suma. Czego my w ogóle szukamy?
Jak się wchodzi?
Rozumiem, że my szukamy przejścia do następnego poziomu. Tak spierdolić, kurwa.
Tak.
Wodę wypiłem, ja pierdolę. A byłem pewny, że trzymam, kurwa, tą butelkę z tym napojem.
Pip, pip.
Znaczy, na czym w ogóle tutaj tego poziomu polega trudność? W sensie, no...
Jest wielka ryba, która cię zeżre.
No tak, ale no pływasz na łódce, czyli jesteś bezpieczny, no bo jak pamiętam na przykład tego klauna, to było kurwa przerażające.
Czy ja wiem, czy jesteśmy bezpieczni?
No umiarkowanie, no. Czekaj, cofam, bo nie widzę, czy... No i przyjebałem ci wódkę. No i po ubezpieczeniu, po zniżkach. Ej, tu zawalone.
Bo jedną wodę se wezmę, a ty może. Ale tu jest więcej wody, to se wezmę jeszcze takiej wody.
O, woda, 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 woda. Łota.
Tu jest załamanie wody, spójrz. Widzisz tu? Tu jest fala, jak widzisz, tam jest fala większa od drugiej fali.
Hmm? Czekaj, kurwa, no nie widzę, no.
No czekaj, idź tam zobacz. Tam jest załamanie fali. Chyba że to przez to szkło zbite tutaj, nie wiem.
No to może tak. Czekaj, tą wodę sobie...
Weź sobie to wszystko, to jest dużo rzeczy.
Mhm.
Można tu wejść? O, weszłem tu. Jednak nie. Mogę tu.
Ale...
Zablokowane.
Albo dobra, okej, to zrobimy tak i będzie tak i...
Nie wiem, po co na tyle tego speeda.
<laughs> Zaraz się okaże.
No kurwa, właśnie się tego obawiam, nie? Ui, ale jestem kurwa szybki.
Dobra, chodź, idziemy do łódki.
Aha, no okej, stamina się. O, kolejna woda.
Ej, bo nie wycofam! Ej, ej, ej!
Jak z takiej piosenki. Ej, ej, ej!
Zablokowałeś mnie! Kurwa, kurwa.
Kurwa. Byłem w wodzie, to nie było fajne. A chciałem zobaczyć, jakby to wygląda mechanika pływania, gdyby nie fakt tej właśnie ryby.
No nie mów, że nie wypłynę teraz tutaj. O, o, coś płynę. No cofaj.
Ej, tu się mgła kurwa robi, kolego, ja na ciebie poczekam. Nie podoba mi się to, że nie mogę się odwrócić za siebie. Nie, nie, nie.
Gdzie się mgła robi?
Kurwa, przy tych domach jebanych. Płyniesz do mnie?
No widzę tu takie załamanie wody, ale czemu się robi mgła? Co, płynie się nagle mgła jest?
No, przy tych domach. Gdzie ty jesteś?
O!
Widzisz mnie? O, dobra.
I taka muzyka taka...
No właśnie, to mi się nie Przestań, kurwa, przestań.
Bum,
Ten dom naprzeciwko, co?
bum, bum. Słyszysz to? Takie bum.
Mhm. Brum, bum, bum.
Dobra, płyń tu szybko, szybko.
Brum. No tu, tak?
Tak, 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 szybko, szybko, fast, fast.
Ale ładnie zaparkowaliśmy. Okej. Wracamy.
Halo, ryba.
Przestań.
Czekaj, czekaj. Słyszysz te dźwięki?
No trochę.
To nie jest ta ryba, a ty sobie płyniesz łódką na chillerze, tam do tego? Bo słyszę jakieś dźwięki wody.
Nie. Ja tam nic nie słyszę. Najwyżej wydrę mordę za chwilę, bo mnie coś będzie chciało wpierdolić. Powiem ci, podobało mi się, kurwa, jak było bez mgły. Było takie bezmgłowe.
I ta muzyka taka bardziej przystępna była.
No, no, no.
Gdzie żeś popłynął? Widzę cię chyba.
Przed siebie, no.
Albo przed siebie.
Przed siebie.
Super.
No kurwa, no bardziej tak naprawdę. Przecież ja widzę ten domek, nie widzisz? Gdzie ty żeś A, widzę cię. No tu, tu. Macham, kurwa. Tu.
Płynę.
To ty czy... Pokaż identyfikator.
Ciężko jak płynę.
Pokaż identyfikator.
To syrena tam jest, pali się, zaczęła grać, ja się boję.
Dobra, płyniemy do syreny. Szybko!
Czekaj, bo tu coś jest? Nie ma nic.
Dobra, to płyniemy do syreny. Szybko.
Przestała, mnie to niepokoi.
Ale była tam, dobra. Wiemy, gdzie płynąć.
Nie płyniemy żadnego domu?
Nie, tam jebać ten dom, kurwa. Ja chcę już kończyć ten już poziom.
Gdzie ty jesteś?
Koło po prawej. Twojej prawej jestem.
O, cześć! No widzę syrenę. Chyba syrena. Chuj, znaczy to...
Latarnię.
O, o!
Nie wyprzedzaj mnie. To, że nie mam tyle koni mechanicznych, znaczy ryb mechanicznych w łódce, nie znaczy, że... Pewnie w łódkach to się na ryby robi, nie? To nie znaczy, że masz tak szybko zapierdalać. To było na pewno tutaj gdzieś. No, o!
Tu jest dom. O!
Centralnie przede mną i przed tobą.
Bip.
Zaraz się okaże, że to po prostu jest takie, wiesz, odwrócenie...
Bip. A tam wielka ryba.
No, albo to jest takie odwrócenie uwagi, że tak naprawdę tam nie ma rozwiązania problemu, ale...
Ale widzę coś.
Mhm.
To nie ryba.
Widzisz, nie było tak strasznie. Raz tylko do ciebie podpłynęła.
A mgła się skończyła.
Widzisz.
Dobra, nie do wody.
Widzisz, i musimy się tylko obawiać, jak jesteśmy w wodzie, tak?
<laughs>
O. Nie. Oj, a nie, to moje, dobra. O, co to? Nie. Nie, <laughs> to ty se tam idź, <laughs> ja tam nie idę. O.
A mogę się napić cokolwiek w tym? Jak to się ściąga? Jak to się ściąga?
Ej, tu są jeszcze dwie wody, masz? Ile masz wód? Bo ja mam...
Jak się to ściąga?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć mam, a ty?
Mogę tego wypić? Proszę, jak to się ściąga? Jak to się ściąga? Pomóż mi!
Jak to założyłeś? A, jest.
Normalnie w ekwipunku. Jak to się ściąga? Ściągnij to ze mnie. <laughs> Jak to wygląda?
<laughs> To tak samo.
Jak to się ściąga?
Ej, do reptania. Drag inventory.
Jak to się ściąga?
Jezu.
A jak tu włożę baton do ręki? To mogę to ściągnąć? A to?
Ty w ogóle nic nie możemy... Ja nic nie mogę do ręki wziąć.
A to? Ech. A może bo trzeba wejść do tego czegoś? Halo?
Tylko może tak. Kurwa, tamtej wody nie wziąłem. No i co?
<laughs> Nie, nie!
Ja zmieniłem zdanie! Ja nie chcę! Nie!
Nie.
I wypadłem przez tekstury! <laughs> Wypadłem tam tym! Ja pierdolę, ja nie... Jezu! Ej, ty wiesz, gdzie ja aktualnie jestem?
Nie wiem.
O kurwa. Ja wypadłem z klatki.
A jestem na samym dole.
Ja też. Gdzie ty jesteś?
Na samym dole, przy klatce.
Ja też. Ale ty jesteś w klatce cały czas?
Nie, obok klatki.
O kurwa. Czekaj, czekaj, nie mogę ci... Bo ja wyleciałem przez dach klatki. Myślałem, że to nie powinno się tak wydarzyć. Gdzie ty jesteś?
Na samym dole, tu są takie koralowce.
Ja też, kurwa, jestem. Tu są takie wodorosty.
A ja chyba widzę twój w ogóle, widzę twoje światło?
No a ja chyba twoje widzę, albo to są nasze światło, kurwa, i my jak debile błąkamy się. Ja podaj mi swoje koordynaty!
Dobra, czego ja tu szukam?
Ja też nie wiem, kurwa, czy my...
Powiedzieliśmy sobie, że nie możemy wchodzić do wody, tak? Ponieważ tu grasuje ta groźna ryba. A my co zrobiliśmy? Powinniśmy zostać w tej klatce. Kurwa, jestem przy takim wysokim kamieniu, no nie wiem, jak kurwa nas może mamy się znaleźć, no.
Może się nie da.
No da się, bo powinniśmy być oboje w klatce, tylko kurwa ja nie wiem, jak wyskoczyłem i wypadłem przez ten daszek.
Aż sobie muszę rolety zaciągnąć do tego, bo kurde.
No chuja widać.
A jak ta ryba będzie do mnie płynąć, to co ja mam kurwa zrobić?
Zjeść ją. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, jak mamy znaleźć stąd wyjście. No jak ja wypadłem z tej kurwa jebanej klatki?
To jest ściana?
No to jest tak...
Kiedy po co jest ściana?
Ale ściana, ściana, czy po prostu wysoka taka górka?
No, jest taka kurka ściana, no.
Czy ja też jestem przy jakiejś górce kurwa ścianej wysokiej takiej?
Ale tam się nie da płynąć wyżej, bo to nie ma sensu. Tu trzeba chyba szukać tu.
No ja jestem na górze tej takiej górki.
I coś tam jest?
No nic kurwa, no ale chodzi mi bardziej o to, żebyśmy się kurwa znaleźli.
Bo to jest jakaś dziura. Jakieś ogórki wodne.
Ja pierdolę, jak cię tu znaleźć? Nie mam...
Chociaż psychika się nie kończy.
Tak?
Tak.
Faktycznie. No bo kurwa jakbyś miał teraz pić tutaj.
Normalnie.
Aha. Powiem ci kurwa tak. Czyli psychika nam schodzi na lądzie, jak płyniemy łódką, ale jak jesteśmy w wodzie, gdzie grasuje jakaś krwiożercza ryba, to nie musimy się o nic martwić, tak?
Tak.
Ja pierdolę, też widzę jakąś tu ścianę.
Kolejna ściana, no kurwa mać.
Taką wysoką górkę, nie? Cały czas. Taka ja...
Dookoła to wszędzie jest taka górka.
Ja pierdolę, raźniej to by było razem, nie? A tak to chuja. Ja już nawet nie wiem, gdzie jest to miejsce początkowe, do którego wpadłem.
Czego my szukamy?
Dobre pytanie. Nie wiem, może jak będziesz płynął przed siebie, to w końcu uciekniemy, nie wiem, jak w GTA czy coś. Mi to w ogóle lać się zachciało przez ten kompot jebany. A nie możemy do góry wypłynąć? Właśnie.
Tam nagle ryba.
Nie, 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 to ja zostanę przy tym. Nie, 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 nie.
O, tu coś znalazłem. Jakieś światło? Jakieś światła.
Aha, tu nie mogę płynąć dalej przed siebie, to jest niewidzialna ściana.
Tu się niżej można płynąć jeszcze bardziej. Co tu jest? Tu jeszcze kolejne niżej można płynąć, okej. Tu jest jakaś dziurwa. I tu już nie ma... Jezu, wyszedłem do jakiejś jaskini. Nie.
Nie, pierdolę.
Nie.
To jest jakiś wielki kamień? To jest jakimś przy wielkim kamieniu czy coś?
Wszedłem do jaskini chyba.
A to jest jakiś przy jakimś wielkim kamieniu to byłeś, czy...
Nie wiem, wszedłem do jakiejś dziury i tyle.
No kurwa też szukam jakiejś dziurwy i nie ma.
A mnie nie chce wczytać, bo gra nie uznaje.
Nie wiem, wejdź na streama i kurwa mi powiedz, nie mam bladego pojęcia, gdzie mam płynąć.
Nie wiem, bo ja losowo, taka była wielka... Inaczej, jak znajdziesz taką dziurę i tam będzie takie światełko, takie naścienne, to tam masz płynąć. To musisz szukać, to będzie takie w miarę większe, taka dziura. I nie na górze, tylko w tym dole tam będzie.
Mhm. Oraz dopłynąłem chyba do niewidzialnej ściany już do końca tego akwenu wodnego.
Tam w tym niżu, tam co była ta klatka, gdzieś tam znalazłem.
No właśnie, kurwa, nie mam pojęcia, gdzie jest nasza klatka, bo mówić, wyleciałem, kurwa, przez przypadek przez tą kurwa dach.
No po prostu nie szukaj klatki, tylko szukaj po prostu tego niżu, tam gdzie ogólnie to było, a nie klatki.
No dobra. Kurwa, po 50 minut streamu, kurwa, jak szukasz jebanej dziury.
A. Ja się mogę patrzeć na ekwipunek, bo nie ładuję ciebie, więc mnie nie ładuje i jestem w takim limbo i czekam na ciebie, a ja w takim bądź wypadku idę sobie nalać picie.
Ja pierdolę. Ślać mi się chce, kurwa.
To schowaj się do dziury i pójdź się odlać. No jaki masz problem?
Nie wiem. To poczekam na ciebie, aż pójdziesz sobie po ten sok. Czy tam jakiś inny pić. Pardon, bekło mi się. O, nie. Jednak nie. Tak mi się wydawało. Najgorsze to jest takie, nie czy ja tak mam ustawione, czy to kurwa ta... Że to wczytywanie tych rzeczy jest kuźwa dopiero po 2 metrach, jak przypłynę. A mówiła mama, nie roz tego, nie przechodź przez tego daszek klatki i kuźwa nie gub się, tylko bądź z kolegą. To nie, musiał zrobić po swojemu, nie? Musiał. Za cholerę nie mam pojęcia, gdzie to jest. Albo gdzie to może być. Nie wiem, to tak kuźwa hałasuje, tak chlapie wodą, jakby był na powierzchni, że chlapłem wodą, ale okej. Ja pierdolę, ile ja mam tak płynąć? Tu nic nie ma. Są kuźwa co chwilę kamienie, wodorosty, koralowce. Nie wiem, zaraz się zabiję czy coś. Nie mam bladego pojęcia, gdzie tego szukać. Czy ja mogę zdechnąć?
Oh.
Widzisz, Bob? Widzisz?
Mama mówiła, nie wychodź przez dach klatki, to nie?
Babcia mówiła, nie wchodź przed szereg, a ty co? A ty kurwa przez dach wyszedłeś.
No. I no za chuja nie wiem. Czy to, a to było dużo kamieni tam wokół tej dziurwy? Czy było bardziej piaskowo?
No. Były trochę kamienie, bo to taka dziura w kamieniach była, nie?
Mhm. Nie no, za chuja nie wiem, czy ja już kurwa kółko robię, czy co, no płynę przed siebie. I chuj. Nie wiem, gdzie ja wpadłem. W pizdę. O, tu jest ściana, widzisz? Nie wiem, czy patrzę na tego. Tu jest taka zajebiście ściana, która w ogóle tak dziwnie wygląda. I tu jest to dno. Kuźwa, aż się trochę nachylę. No nie mam bladego pojęcia, gdzie to cholerstwo jest.
Nie będzie taka dziura w dół, tylko taka dziura jakby na przód, że taka jaskinia tak wiesz do przodu lekko.
Aha. I to mówisz takiej w kamienna.
Aha. Poznasz ją po tym, że właśnie będzie światełko w środku. Światełko, no takie na ścianach będą takie światełko jedno i drugie z drugiej strony, w środku.
Mhm. Ja pierdolę, no gdzieś musisz być. Nie wiem, dlaczego tu nie ma żadnej małej podpowiedzi, nie, naprawdę zostało z góry założone, że znajdziesz, to znajdziesz przez przypadek, nie to nie? Nie lubię tego typu rzeczy. Jak mam czegoś szukać, nie wiem gdzie, na jakimś większym terenie jakoś tak, no nie podoba mi się to. Pływasz jak ten ostatni kretyn, mając garstkę nadziei, że... Ja pierdolę. Czy istnieje cokolwiek, co by sprawiło, że pomoże mi, nie wiem, podpowie mi, gdzie to miejsce jest?
Jak wyślesz im zdjęcie Adama.
Proszę?
Jak wyślesz im zdjęcie Adama.
Ja pierdzielę. Ej, naprawdę, to z góry chyba zostało założone, że gracz znalazł to przez przypadek. <laughs> Po prostu szukając, no bo kuźwa, nie wiem, no, nawet pół podpowiedzi, jakiejś, nie wiem, wskazówki, drogowskazu, nie wiem.
A trzeba nie wypadać z dachu. <laughs>
Nie zrobiłem tego specjalnie, kurwa. Tu widzę jakiegoś, kurwa, wielkiego kamulca, a tu nic nie ma. No, jest wielkie nic. No, mogę sobie, kuźwa, przepłynąć na drugą stronę, kurwa, tego kamienia. Jakie to jest wielkie.
Szukaj, czy właśnie w kamieniu nie ma jakiejś dziury.
Nie no, zaraz mi szlag jasny trafi, naprawdę.
No wybacz, nawet jakbym chciał ci podpowiedzieć, to dobrze wiesz, że niestety jedyne jakie punkty znalazłeś?
Jest. Tak, jest, kurwa, jest.
Jedyne punkty takie, wiesz, to, które tam znalazłem, to w sumie były kamienie i koralowce, <laughs> także nie pokazałbym ci drogi.
No. Płynę w tunelu. No wiem, no kurwa, przecież jak znajdziesz kamień... Który? <laughs> Kurwa, który? No ten taki brązowaty trochę.
Który?
Który, kurwa, brązowaty? I to cały czas jakoś w dół płynąć, tak?
Tak, tam cię poprowadzi.
Dobra. O, wypłynąłem.
I tam potem wejdziesz w górę płynę, będziesz widział tego.
To kończącą się taflę.
Przewody.
Dobra, jesteśmy.
Tak.
Już jestem. Ja się idę wylać, ty nie wiem, zagadaj, jeżeli ktokolwiek będzie to oglądał.
Wiecie, jaki dobry bub mam? <laughs> Czemu? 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 Dlaczego? Powiem wam, ciemna ta jaskinia. Naprawdę. Ciemna. Taka ciemna. Taka, no. Takie nie byle co, taka faktycznie ciemna. Ta lampka, która tam świeci, to ogólnie tak chuja daje, no. Ale jakoś nie, to tak przyjemnie mi tutaj się tak siedzi, tak jakby, tak niezbyt.
Dobra, musimy na tym miejscu zakończyć. I możemy zakończyć w tym pięknym stoliczku. Patrz! Nie podoba mi się. Czemu tu są walkie-talkie? Co to ma znaczyć?
O Boże. Walkie talkie.
Walkie-talkie!
Halo? Halo?
Czemu tego nie mogę kurwa podnieść?
Halo? Halo?
A jak tego to walkie-talkie używasz? Jak tego?
Bierz ją w rękę i tego, ile przyciskiem myszki w ręce musisz je mieć.
Lewym, tak?
Tak.
Halo? Słychać mnie? Halo?
Słuchać mnie? Halo? Słuchać mnie? Słyszałeś mnie w ogóle?
Nie.
Mhm.
Halo, halo, Stachu.
A wyłącz to teraz, odkliknij, czy coś. Halo? Słuchać mnie teraz?
Teraz mam puszkę, no zadzwoń.
Halo, słuchać mnie teraz?
Jaki jest tego cel? Żeby pokazać, gdzie jesteś?
Halo? A słyszałeś mnie teraz?
Halo, halo. Upiory, potwory, halo, halo, dzień dobry.
Dobra, ja wyłączam to walkie-talkie, bo mi to irytuje. Odkładam, odłożę sobie tutaj.
Halo, halo. Dziś koniec.
Tak, no dziś to skończymy. Mamy zrobiony ocean. Może nie wiem, czy to nazwać go spokojnym, bo tu grasuje jakaś mordercza ryba. Wziąłbym tylko... Później weźmiemy nawet jakieś pićku, nie? Myślę, że możemy się tu w tym miejscu pożegnać. Było tutaj szybkie i takie szybkie, no.
Szybkie.
No.
Pak, skacze, pak, skacze.
Ale to trzymanie tego latarki jako pistolet to jest po prostu coś cudownego. Dobrze, więc myślę, pożegnaj się ładnie bardzo. Pożegnaj się ładnie.
Pa, pa. Nie strzelaj!
I tym akcentem <laughs> możemy zakończyć.